Co?
To możesz mi wyssać.
Jak?
Za pomocą gardła.
Bo?
Bo mnie kiedyś ugryzła.
Kto?
La chupacabra.
Co?
To możesz mi wyssać.
Jak?
Statystyczny Polak uprawia
Rozpierdala mnie to, nie? Tylko odważne dziewczyny zrobią duet. Dzięki, Maniek, za 44 bitsy. Tylko odważny użytkownik czatu zostawi teraz subskrypcję. O tak. Tylko odważna dziewczyna wyśle teraz 100 zł donate. Rel? Chyba tak. Nie znam muzyka TV.
Is your sentence, buddy.
Ej!
Statystyczny Polak uprawia seks 89 razy w roku. Albo statystyki kłamią, albo czeka mnie dziki grudzień.
Jezus, Kanye West jeszcze takie coś powiedział?
Is your sentence, buddy. My opinion is exactly different. That's your opinion about me. That's what you think of me. And you have the right to have such an opinion about me.
<laughs>
Is your sentence, buddy. My opinion is exactly different.
O ja pierdolę.
Mama? A jak będę już lepszy w Fortnite'a, to też będę mógł to opuszczać trochę szkoły, żeby jak SKRFE grać.
Co?
No earningsy będę zarabiać. Chyba sobie żartujesz. A jak będę już lepszy w Fortnite'a, to też będę mógł to opuszczać trochę szkoły, żeby jak SKRFE grać.
Żeby co grać? <laughs> Earningsy, żeby earningsy zarabiać. No i właśnie to jest to, rodzice nie wierzą, kurwa. SKRF, aha, to jakiś turniej czy co?
Faster with this ice cream truck, you fucking raghead! Hello?
<laughs> Ja pierdolę.
Fuck, what is he doing?
<laughs>
Fuck, let me pass on the left or I'll fuck you up.
Kurwa, to jest śmieszne.
Shit, I'll fuck you up. Kurwa, sideways I fly here.
<laughs> Kurwa, to jest dobra meta ogólnie, siema Bruce. Braus, sorry. To jest dobra meta z tym i <laughs> kurwa, z tym przerabianiem na angielski, nie? Na inny język. Ja pierdolę. Kurwa. Kurwa mać!
Uważaj.
A jest takie coś? Mama po włosku?
Kim ty kurwa jesteś? Uważaj.
Ja pierdolę.
Pojebane, że on ten uran, kurwa, sprzedaje, nie?
Paki, dwie służba celna robi nam kontrolę. Ćwierć bani papier zabunkrowany w zapasowym kole. Mój człowiek siedzi za tonę, a drugi siedzi na wózku. Mój człowiek Mucha i Dari witają Helsi w Hamburgu. Do nobu w dresach się wbijam, ból dupy. Dwie paki, dwie służby.
Ziomek, trochę cringe flexowania się podróbami.
Taki se.
Zanalizujmy to. Służ na twoim dunku, <laughs> pseudo-dunku, bo to nie jest dunk, odstaje. A tutaj jak widać na...
<laughs>
Ziomek, trochę cringe flexowania się.
Ja wiem, co to będzie. A może nie wiem jednak, dobra. Myślałem, że to będzie, kurwa, Rafonix to nie lata.
To dawaj, no to rób, no to dawaj to, no.
Oficjalny komunikat!
Czekaj, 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 czekaj.
Wystartował!
Nie. Tak?
A kurwa! Odstrzał!
Ja pierdolę.
Jak się powinno srać? Zmorą naszych czasów są kibelki, porcelanowe trony, a raczej to, że nie potrafimy z nich korzystać.
O!
Większość z nas siada w smartfonowej pozycji, siedzi pół godziny, wytęża się jak koczkodan, tak że gały wyłażą z orbit, a mózg zaraz eksploduje.
O! Nie, kurwa, ej, powiem wam coś. Sprawdzałem sobie ostatnio, ile sram, bo zakładałem, że mówiłem zawsze, że sram w chuj krótko. I okazuje się, że sram i teraz tak, odtąd, jak tu wstaję, inaczej, od wstania z tego fotela do siadania na ten fotel ponownie, do powrotu, 2,5 minuty z wszystkim, kurwa, z myciem rąk. I to już mówię ci z myciem rąk. 2,5 minuty. Tyle trwa, kurwa. Moje. Nie rozumiem, kurwa, jak można tam siedzieć pół godziny, nie? Nie rozumiem tego. Ja pierdolę, jaka strata czasu w ogóle.
W tej pozycji w jelitach tworzą się zagięcia, tak jak w wężu ogrodowym, i trudno rozluźnić się wewnętrznemu zwieraczowi, który jest owinięty wokół jelita jak lasso.
Prawda?
Dochodzi do mocnego ucisku na żyły w miednicy i ściany jelit. Tak tworzą się hemoroidy, czyli żylaki odbytu.
O.
Tak tworzy się uchyłkowe zapalenie jelita grubego. Mogą uszkodzić się nerwy, które są odpowiedzialne za komunikację pomiędzy zwieraczami i rozwiną się zaparcia. A przez wzrost ciśnienia śródczaszkowego może dojść do pogorszenia wzroku albo nawet wylewu. Całą kupę powinno się robić nie dłużej niż 5 minut bez żadnego wysiłku.
No.
Jeśli ktoś był na wakacjach we Włoszech czy we Francji, to pewnie przeżył konsternację. Wchodzi się do toalety, a tam dziura w ziemi. Ktoś ukradł porcelanowy tron. Trzeba kucnąć. Wiecie, jak srał Jezus, Mieszko I, Mikołaj Kopernik i wszyscy ludzie, zanim angielski hydraulik Aleksander Cummings w XVIII wieku wynalazł porcelanowy tron?
No jak?
Kucali. W tej pozycji jelita są idealnie ustawione. Więc jak już siedzisz na porcelanowym tronie, wyprostuj się, podłóż stołek pod nogi i poczekaj, aż kraken sam się uwolni. Dodatkowo możesz podnieść ręce do góry, wykonywać powolne krążenia biodrami, głęboko oddychać i nucić niskie dźwięki.
Nie no.
Miłego srania.
Ale ja ogólnie zawsze jak sram, to tak się ustawiam właśnie, że tak jak on pokazał trochę. <laughs> Znaczy bez rąk. Nie robię tak. Nie robię. Ale że się tak ustawiam, wiesz. Kurwa, tak, że trochę wyżej mam, nie? Nogę. No.
Pozdro Buczek, tobie też pozdro Kuqe.
Dzięki za piątaka. Ja kiedyś miałem problemy ze sraniem, a teraz to nigdy nie trwa dłużej niż 5 minut. Wszedłem na wyższy poziom. No i to jest to. Kurwa, jebać stratę czasu za sranie.
Dobra, typek. No i chłopa nie ma, do spania. Dobra, typek.
Stary, ja mam taki głos od dziecka. <clears throat> A teraz mam ciągle chrypę i prawdopodobnie przechodzę mutację.
Huh.
A ja taki głos mam od, myślę, że 10 roku życia. Więc odpierdol się. Stary, ja mam taki głos od dziecka. <clears throat> A teraz
Ominąłem? Co ominąłem?
Dobra, typek.
Siema, dzisiaj wam opowiem żart o Kacprze.
A.
Czemu Kacper jest ten Sigmą Ohio Bombokla, bo jest spoko i Kacper ma na imię Kacper, dlatego że Kacper, czyli ma kaca, można tak powiedzieć.
Olatis, no.
Czyli miał wczoraj niezłą imprezkę.
Ale gówno. Kto to jest ten Face React?
Jak tam mój prosiaczek się trzyma?
Ale ma wąsa.
Dalej jemy same tłuste i słodziutkie rzeczy? Czy może sałateczka i dieta? Jak tam mój prosiaczek się trzyma? Dalej
Skąd takie soundy są, kurwa? Skąd oni to biorą?
jemy same tłuste i słodziutkie rzeczy? Czy może sałateczka i dieta?
Twój fiut widział więcej dziurek niż ginekolog w całej swojej karierze zawodowej. Twój fiut widział.
Ja rozumiem, ale że greedy w sklepie, no ja pierdzielę, no po co oni to robią?
Dobra. Skąd te soundy są?
Nie, no oni serio już niszczą ten Fortnite, ja pier... Ja rozumiem, ale że greedy w sklepie, no ja pierdzielę, no po co
Czekaj, muszę zmienić tytuł transmisji, bo mi się zmieniało. Tylko odważne dziewczyny dadzą suba. Dziewczyny.
Tylko odważni użytkownicy. Użytkownicy zostawią Prima. No, teraz jest tytuł. Teraz można streamować. Teraz zaczynamy dopiero transmisję.
Oni to robią. Nie no, nie serio, już niszczą ten Fortnite, ja pier...
Jestem Sigma, widzowie, Sigma.
<laughs>
Sigma. Sigma. Jestem Sigma, widzowie, Sigma. Sigma.
Kurwa, jak on to zrobił.
Hej, Mercedes.
Tak, proszę.
Zimno mi jest.
Co chcesz teraz zrobić?
Hej, Mercedes.
Tak?
Ej, co kurwa właściwie z tym Tigerem Bonzo się dzieje? On nie powinien być jakiś ubezwłasnowolniony? Tak szczerze. Nie wiem, kurwa, chyba powinien.
Proszę.
Co jest dzisiaj w telewizji?
<laughs> Kurwa, nie mogę.
Co chcesz teraz zrobić?
Co jest dzisiaj w telewizji?
Znasz Znasz Tigera Bonzo? Hej, Mercedes.
Tak, proszę.
Znasz Tigera Bonzo?
Co chcesz teraz zrobić?
Gdzie jest najbliższa
Co to jest za emotka, że mam wypierdalać? Nie no, spierdalaj mi z takim gównem.
pizzeria?
Dobra, gówno.
Ale nie mam! Ale wiem, że masz! Nie mam, nie mam. Wiesiek! Heniek!
Co tu się dzieje? Gdzie takie rzeczy się dzieją? Skąd są te dźwięki? Skąd to kurwa jest? Z live'ów na TikToku czy co? Skąd to kurwa jest? Z lobby Fortnite? A kurwa może? Bez kitu. No dobra, ale skąd na YouTubie są te filmiki? A jakby mi działał Fortnite i bym wszedł do lobby, to normalnie bym miał takich tych bambiczków? O, 21:15 była, no trudno.
Weź. Na kratę, but na dziurę, zamknij pizdę.
Kurwa, Neptun.
Nic osobiście, ale biznes is biznes. Do kasyna.
Nie no stary, serio? Cały dzień przeleżałeś w łóżku i oglądałeś TikToka? Serio, stary? Co ty robisz? Wypierdalaj ten trening! Ile można leżeć? Ile można leżeć?
Sigma.
Stop! Nie no stary, serio?
Dzięki, Mati Kumpel.
Cały dzień przeleżałeś w łóżku i oglądałeś
Trzeci miesiąc, kurwy. Co to za piosenka jest w ogóle, kurwa?
Wunio co zrobił? Kurwa, czemu ja tego nie znałem? Taka jakaś. Wiesz, to jest nowa nutka.
To kurwa jest niedobre.
Enrico Official to się nazywa. Co jest? Film, dźwięk nie jest dostępny. Kurwa. No, obciąganie, no.
Skrzywdzony. Ty, a ty masz prawo jazdy? Nie. To czemu masz ksywę Ferrari?
O Boże. On to powiedział naprawdę.
Ty, a ty masz prawo
<laughs> Ja pierdolę. Co ten Fortnite zrobił, kurwa, ze społeczeństwem dzieci?
Te polskie dziewczyny też potrafią dupę trząść, te polskie dziewczyny też potrafią dupę trząść, te polskie dziewczyny też potrafią. Te polskie dziewczyny też potrafią dupę trząść, te polskie dziewczyny też potrafią dupę trząść, te polskie dziewczyny też potrafią.
O kurwa. No waj.
Kurwa!
<laughs>
Śnieżny Armagedon! Zagłada! Mróz nas powija.
No i tak ja lubię TikToki.
Zamarzniemy wszyscy. He, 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 he.
Dobra, wchodzimy na razie tutaj na profil. Kurwa, to jest jakiś kot.
Erotyczne piwa, ona ma rajstopy. Przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty.
No i kurwa!
Jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna.
Wuja!
Jestem spocony jak świnia, jestem panie, nie wytrzymam. Erotyczne piwa, ona ma rajstopy.
Czemu ludzie, którzy nagrają takie TikToki, zawsze mają takie kurwa grube palce? <laughs> Kurwa, czemu tak jest? Zawsze kurwa ludzie tacy, oni zawsze mają takie wielkie ręce i grube palce, kurwa. Ja pierdolę. O co tu chodzi? Od chlania, myślisz? Kurwa, od czego są palce pałeczkowate? Najczęściej chorób układu oddechowego, raka, o Jezus, innych nowotworów płuca, włókien płuc i tak dalej. O kurwa. Ty, to jest dobry, dobry profil. No. Co, nie leci?
Szybkie szoty jak Mbappé.
Czemu nic nie mówi?
Aha.
Kurwa!
Kurwa!
Śnieżny
Kurwa!
Wjeżdża Medi, to jest sprawa taka. Już na wejściu muszę wyjaśnić i od dzieciaka. Robię rap, kurwa, on się tu uśmiecha. Jesteś za młody, nie dla ciebie jest ta krecha.
Kiedy wchodzę, no to wchodzę w beat. Upadniesz po tej walce jak kurwa Kongo TV. I to jest tak, robię dużo prania. Weź wypierdalaj biseksie kurwa do swojego frania.
Ej, siedzi tu cała moja brać. Kurwa, ty mi mówisz, że ja muszę wstać. Ziomek, robię rapy dalej. Tak się tutaj wożę. Twój poziom, kurwa, to ja znajdę na podłodze.
Wejdź w polubione, bo jesteś na glownej debilu
Dobra kmina, kiedy sobie wchodzę,
To jest główna?
XD.
nawijam sobie w bitach. Wiesz co ci powiem, ją dokładnie w beat. Nie nadajesz się do freestylu, może trochę do jury.
Serio?
I to jest tak, bo ja jestem
Ta. Matko. Ciężki materiał te freestyle, nie?
O kurwa, mówiłem nie w kolana! Mówiłem nie w kolana i w klatkę piersiową! Ja cię nie uderzyłem w kolano. Mówiłem, że nie. O kurwa, mówiłem!
Siema, szukasz teamu w Stumble Guys? To dobrze trafiłeś.
Ja pierdolę.
Wymagania to 10 koron. Mamy co 3 dni sparingi i konkursy. Rekrutacje od 12 do 14.
Czemu same dzieciaki z Fortnite'a są?
Opowiedz żart. Znacie bajkę o solerze? Stara pierze, ja solerze.
<laughs> Ja pierdolę.
Opowiedz żart.
Mira, en mi mundo los gatitos lucirán muy lindos vestiditos, usarán sombrero y
Czy się coś śmiesznego wydarzy? Zasra się któryś, czy co?
en mi país de ilusión y las flores jugarán.
Dobra, skip. Skitu. <laughs>
Szanowni Państwo, usuwam obowiązek chodzenia do szkoły na rzecz grania w Robloxa.
Fajne.
Kto za? Szanowni Państwo.
Jeszcze mi kurwa do dupy zaglądnij.
Jebnięte koty.
Jeszcze raz mi ktoś kurwa zmieni nick, to wychodzę z tej grupy.
Jebnięte kociąbry, kurwa. Czy oglądałem Eli? Nie, nie wiem, co to jest. Kurwa! Pytałem, czy oglądałaś Eli.
Jak zrobię? Co ty wysyłasz, kurwa? O! O kurwa! O ja pierdolę! Co jest? Ale zajebiste. Jak mam to zrobić? Ej, mega fajne. W Polsce by się ktoś spruł do nich. Babka by jakaś powiedziała: co wy robicie?